Pomocnik rozdaje kurczaczki, bardzo dobra strategia. Ja czuję, jak mi płoną oczy.
Dziąsła, język, usta, wszystko.
Wow.
Cześć, to Natalia.
Siemano, tutaj Kamil.
Dzisiaj przychodzimy do Was z jedzonkiem znowu. Mam nadzieję, że tęskniliście za jedzonkiem.
Ale jeszcze chciałem wam podziękować Natalii i naszemu pomocnikowi, że zgodzili się wziąć udział w tym odcinku, bo jeszcze chyba nie wiedzą, na co się piszą. Natalia pewnie nawet nie wie, jakie to jest ostre. A nasz pomocnik dostał wyzwanie i musi z nami tutaj być.
Bo chodzi o to, że ja nie lubię ostrego jedzenia. Naprawdę nie cierpię, ale stwierdziłam, okej, zaryzykujmy.
<laughs>
Mamy tylko 5 sosików. Jeden jest taki homemade, po prostu z przypraw typu pieprz cayenne, chili, papryka ostra, po prostu takie, które możecie mieć w domu.
Papryka ostra.
I z czymś to jeszcze zmieszałeś? Z oliwą?
Nie, tylko to. Tylko to i z oliwą. No, dokładnie.
No, z oliwą, no nie?
Tutaj mamy tak, dzięki w ogóle sklepowi bardzo ostre rzeczy i będzie piekło. Zamówiliśmy sobie właśnie Vico's Viper, jakiegoś Viperka i
I taką da bombę. I generalnie sklep ma bardzo dużo rzeczy z takimi ostrymi rzeczami, więc jeżeli ktoś jest fanem, to sobie możecie kupić bez problemu, więc my tam wybraliśmy sobie akurat takie dwa, więc zapowiada się ciekawie.
zapraszamy do nich. I co? Będziemy testować ostrość tych właśnie tutaj. Mamy dodatkowo jeszcze takie tabasco zwykłe ze sklepu.
I właśnie ketchup, po prostu ten diabelski.
Przechodzimy do pierwszej rundy.
No tak szybko? Co ty tak szybko mówisz i w ogóle jeszcze nie zdążyłeś tego powiedzieć, a już mówisz, że...
Tak szybko, no a nie? No bo nerwy są. No bo się denerwuję się. To co, my przechodzimy do pierwszej rundy i widzimy się za chwilę. Tada! Mamy gościa specjalnego. Jest to pomocnik pod lupą wyczekiwany.
Jestem Kuba.
<laughs> Chcesz swojego Instagrama? Tu się wam gdzieś wyskoczy jego prawdziwy w końcu Instagram, bo się bardzo długo o to prosił. Teraz trochę w prawo. O, dobra. I co? Pierwszym naszym... Co jest w ogóle w pierwszej rundzie?
<laughs> Czekaj, bo ja zaczęłam to odtykać, a wy już zaczęliście mówić.
Daj gościowi, daj gościowi, niech gość będzie się tutaj. Niech nasz pomocnik się produkuje.
Muszę to otworzyć. Na pierwszy ogień pójdzie ketchup diabelski, dlatego że stwierdziliśmy, że prawdopodobnie będzie to najlżejsza opcja na sam początek.
Tylko najgorzej, jak się okaże, że nam spali wszystko po pierwszym i potem będzie problem w ogóle ze zjedzeniem. To polewajcie, tylko po troszku, naprawdę Nati, po troszeńku, nie?
No.
<laughs> Nie? Ej, po trochu, to jest naprawdę ostre.
Ale to tak leci!
<laughs> Kropkę zrób i przestań lać. Dość! <laughs>
Ale to po prostu tak leci!
Weź sobie bardzo mało tego.
Dobra, a tak by the way to w ogóle zrobiliśmy sobie takie homemade stripsy na szybko, żebyśmy po prostu mogli z czymś przekąsić te sosy nie na łyżeczkę, jak to zazwyczaj lubiliśmy robić.
Zdrówko.
Więc spróbujemy.
Ej, ja go raz kupiłem i zjadłem i był naprawdę fest ostry.
Znaczy dla mnie już jest ostry, bo ja nie lubię i już czuję, ale no nie jest taki, żebym, nie wiem, umierała z tego powodu.
Tu czuję, tu.
Że go zjadłam.
Coś tam na samym początku czuć.
A potem taka bieda, nie? Nie jest zły w każdym razie. Ej, to już nie jest reklama. No. To co, on ląduje na razie na naszym piątym miejscu, bo nie był za ostry, ale był naszym pierwszym, że tak powiem, sosikiem, ketchupem. I lecimy do kolejnej rundy.
Dobra, przechodzimy do kolejnej rundy. Tym razem będzie to mini sosik tabasco.
Nie jest to ten najostrzejszy tabasco, no ale to jest jednak...
Jednak tabasco. Ja w sumie nigdy nie jadłam tabasco. Kiedyś do drinków się nalewało do tego... Ale nieładnie pachnie. Do tego z sokiem pomidorowym, to do tego wlewałam tabasco, ale ja tego nigdy nie piłam.
A ktoś mi powie, jak się z tabasco strzela? A jest. Tak ze dwie... Mi na stripsa nie leci.
No to myślę, że to już jest dawka śmiertelna.
Dobra.
Myślałam, że to dawka śmiertelna, Kuba powiedział.
<laughs> Kurwa, jej tak leje i leje. <laughs> Ty może...
Bo ja tu umrę.
To weź tak dziabnij tylko trochę. No to co, że tak powiem.
To na raz?
Smacznego.
Ej kurde, ale to pachnie strasznie źle. Ja jem na raz, na
O fu, jak mi nozdrza przytkało.
Ej, ale ostro pachnie, nie? Ja wezmę na raz, no a wy rób...
<laughs>
Ja mam małego. A Natalia chce ugryźć może.
No ja gryznę po prostu.
No a ty pomocnik całego. Zdrówko, zdrówko. A czy nie tyle ostry, co właśnie niedobry, nie? W ogóle nie ostry. Albo
Znaczy ostry, ale taki fujka.
Taki na paluszka.
na paluszka, nie? Dobry będzie na paluszka. No ja na pewno tego na palca nie biorę. Ej, ale jak przepiłeś wodą, to czuć.
Niedobry.
Czuć moc, jak się przepiło wodą. Nie przepijać wodą. <laughs>
Ale piecze w sumie trochę język.
Trochę piecze, no. Piecze, nie? Jest ostry. Ale czy ja wiem, był mocniejszy niż ketchup?
Chyba tak.
Nie wiem, na pewno niedobry.
No, niedobry jest, ale czy jest mocniejszy?
No tak, bo pozostawia na końcu. Może jak się je, to nie, ale na końcu czuć cały czas go teraz, no nie? W buzi.
No to w takim razie miejsce czwarte, a my przechodzimy do rundy numer 3.
Ja go czuję cały czas na języku.
My jesteśmy w kolejnej rundzie, jest to number 3. <laughs> Teraz coś, co ja zrobiłem przed sekundą w kuchni. Poproszę, każdy sobie weźmie pod nuggetsa.
Żeby porównać sobie te mieszanki, bo ja wezmę tego małego.
Weź małego. No generalnie to na pewno jest trochę ostrzejsze niż te keczupy. Weźmy tak po prostu, może zamoczmy. Chociaż troszeczkę. O, ściekło mi.
Mnie pieką zęby po tym tabasco. Nie wiem,
No weź pomocnik trochę. No, widzę, że się nie pierdolisz.
Myślę, że to chyba przyprawa na przyprawie.
Może być ostatni odcinek. <laughs> No.
Pierwszy i ostatni.
Jak nie będzie odcinka w sobotę, no to wiecie dlaczego. To co, zdrówko?
Oj, oj, oj.
<clears throat> Zdróweczko?
Salut.
Salut. A nie no, ale to już czuję trochę. To już nie jest jeszcze ostre super, ale ja chyba wziąłem za mało przyprawy, ale...
Ale chyba tabasco było gorsze.
Myślisz, że tabasco było gorsze?
No, nie ma takiego. No jest ostre.
No, w sumie tak, ostre jest, bo po gębie czuję, że mi płonie. Płonie mi, ale nie było takie...
Tabasco mi coś tak podkręcało, tak.
Tabasco...
Ten smak taki ostry, nie?
Coś tam...
Tak, wzięliśmy mniej tabasco niż tego na pewno.
No, nie wiem, no to jest takie...
A tamto było...
Myślałem, że będzie dużo mocniejsze.
Jak na taki sos domowy, że jest wszystko takie najostrzejsze.
Dla mnie i tak ocena.
To co? To ląduje, ale to właśnie, to jest Tabasco najmocniejsze, a było mocniejsze niż ketchup?
Nie.
Moim zdaniem nie.
Nie jest ketchup.
Nie, chyba.
Czyli to jest nasze ostatnie miejsce niestety. Mój
Znaczy w sensie, że ketchup jest ostatni.
Tak?
Tak?
No.
No, że ketchup jest ostatni, potem idzie ta homemade na czwartym, na trzecim miejscu będzie tabasco.
No, aha.
I teraz zostały...
Dobra, czyli to jest przed ketchupem, ketchup jest ostatni i co?
Tak.
Tak? Kolejna runda. Chciałeś powiedzieć?
Tak.
Jak coś, to to nie ma dobrze pachnieć i nie ma smakować. Tak jest napisane.
To i... <laughs> Tak?
No.
No i...
Ma być ostre.
To nie, napisane jest, że to nie ma mieć smaku.
To w ogóle jest w innej formie, bo to jest po prostu mieszanka.
Przypraw takich najostrzejszych. I zrobimy tak chyba, że po prostu posypiemy sobie nuggetsa tym.
No chyba, że faktycznie damy trochę do tej oliwy, tak jak zrobiliśmy takie.
Chcesz powąchać? No nie, no to są zwykłe papryczki. Powąchaj po prostu.
No, nieprzyjemne.
Niuchnąłeś czy nie?
No takie śmierdźidło.
Ale zobaczysz za chwilę, jak nos pali. Ja tak zrobiłem, minęło 20 sekund i...
Ale nie wiem.
Ostra mieszanka przypraw. Tak sobie sypniemy.
Dobrze, jak uważacie?
Dobrze?
Ale to...
Zdejm. Banderolka zdjęta. Pierwsza Natalce. Kurwa, jaki jest dozownik w ogóle.
No to się sypnie fajnie.
No tylko tak wiesz. Uuu.
Nie wiem, czy tak mało, dużo.
To daję jeszcze troszkę z drugiej strony, tylko z drugiej strony.
<laughs> No powie co? No jest...
Tyle samo.
No ale zesram się, a nie zjem tego. Nie no dobra, ale miało być tyle samo.
Mleko trzymaj pod ręką.
Mam pod stołem. <laughs> Dobra, nie, ja sobie też faktycznie sypnę, bo chcę poczuć, żeby to było ostre. No, pomocnik ma naprawdę dużo.
Ale w ogóle powiedzcie mi, tak zanim jeszcze weźmiemy do jedzenia, bo wy lubicie ostre, no nie? I wy w sumie czemu lubicie ostre? Że w sensie lubicie, jak was piecze po mordzie, <laughs> czy po prostu...
Lubimy ból. <laughs>
Do momentu, kiedy nie piecze, no to można jeść, nie?
No, jak jest już taka hardkorowa...
Wiadomo.
Jest taki poziom ostrości, który jest fajny, nie?
No, że jest przyjemny.
Tak, jest taki przyjemny. No i daje taki fajny, wiesz, no kurczaka na przykład nie zjadłbym teraz. Idziesz po kebaba i zjadłbyś łagodnego? Teraz kupiłabyś sobie łagodnego.
No.
Ja na przykład nie zjem łagodnego, nie lubię, nie ma smaku. Musi być ostry.
Albo
Albo
Nie wiem.
półostry,
No
półostry, albo półostry.
półostry.
właśnie mi się wydaje, że znowu jak ja mam łagodny, to właśnie wydaje mi się, że czuję wszystkie smaki tego wszystkiego, a jak jem ostry, to zabijam właśnie, bo to jest takie ostre, że nic nie czuję oprócz tego ostrego.
To zabijesz teraz.
Kurde, teraz coś się zabiję.
Poczekaj może aż Natalii, zobaczmy Natalii reakcję, bo ona nie lubi ostrego. Dziabnij pierwszej, zobaczymy jaką masz reakcję. Ale ostre czy nie ostre?
Powiem w język.
No co ty pieprzysz? Dobra, zdrowie, nie ma na co czekać. <laughs> No.
Mega gorzkie.
No, gorzkie.
O, jak przełknąłem, to czuć.
Kurwa.
O, kruca! To jest dobre. Ale to jest jeszcze taka ostro...
Ale jeszcze jest taka...
Ale dostałam rumieńców. Dajcie kurwa to mleko.
<laughs> Zaczęła się zabawa. <laughs>
Ja Dobra.
Pod wyświetlenia widzę wszystko.
A woda pomaga?
No nie wiem, chyba nie. Ja to...
Nie bierz wody, woda jeszcze gorzej.
Gorzej, no. Ale mleko fajnie łagodzi, ale...
Fajnie jest potrzymać długo.
Ale to już jest niefajna ostrość, to jest już za ostre, nie? Patrz, jaka czerwona, poci się cała, <laughs> popatrz!
Gorąco mi.
Nie, jest fajne, naprawdę. Ale nie jest taki jeszcze. Dolejemy mleczka na ostatnią rundę, bo skoro to było przedostatnie takie z mocniejszych, zobaczymy, co robi ta bomba.
Poczekaj, nie nagrywajmy na razie, stop.
Ale zapaliło trochę, nie?
Ale dziąsła mi kurwa nawet pieką. A ślina tak.
Ja mam chwilę przerwy. <laughs> Kurwa!
Tak mi wiece język.
No.
O kurwa! Wódka jest dobra podobno. Trzeba opalić po 3 litry na głowę. Dziękujemy jeszcze raz za ten sosik.
Przyprawkę.
Przyprawkę. Po opiniach był właśnie jeden z ostrzejszych, ale strasznie piecze cała gęba. Nawet nie piecze, tylko boli. To jest ból. To nie jest pieczenie. Nie? Natalka, bo nam studio wydmuchasz. <laughs> Jesteście gotowi na kolejną rundę, czy jeszcze chwilę?
Nie.
Już, rozumiem, że już uczestnicy są gotowi. Dziękuję za...
Ja nie chcę.
Nie ma wyjścia. Pomocnik rozdaje kurczaczki. Bardzo dobra strategia.
Ja chcę tego malutkiego.
Żeby nie trafił na inne sosy.
Kurwa, najgorzej jak trafi. Dobra.
To ja chcę małe.
Ja zasiadam z... Ty, to może będzie łagodniejsze.
Sorbinian potasu, benzoan sodu. No tutaj ma mniej, ma jakieś dodatki, w sensie jakieś tam konserwat, pasta, a nie sama mieszanka czysta, tak jak w tamtym przypadku, nie?
No w sumie tak. Śmiesznie jakby się okazało. A jak pachnie?
Potrzeba jeszcze tylko.
Potrzebny.
Pachnie taką mega ostrą przyprawą.
Pokaż.
Znaczy nie przyprawą, tylko papryczką, taką fest.
Tak? Daj niuchnąć. I co? Wydaje się, pachnie ostrzej niż tamto?
Taką papryczką, taką jakby
No, taką...
O kurde, ale to...
gotującą się, nie?
Ale wiecie co? Ja zamówiłem tą da bombę, a była jeszcze taka, co miała w ogóle pipetkę do polewania.
A.
Ale wiecie za ile była? 85 zł.
Aha, z pipetką?
Tak. To stwierdziłem, że to może będzie dobre i wziąłem takie. No nie wiem, pomocnik polewa. Chłopie, przepali stół.
Tylko nie tak <laughs> strasznie nalej, bo to dość, dość rzadkie.
Nie no, ale ty musisz nalać sobie dużo, bo ty jesteś tutaj, wiesz, gościem. No bo żartuję! <laughs> Ja polewam.
<laughs> Ale jaka idealna kropla to do presji.
Natalii krople polej. Dobra. Ale ty sobie musisz więcej nalać.
No na pewno.
Ja też mogę trochę więcej, ale... Bo musimy poczuć ostrość. Nie może być taka, wiesz. Nie, no musi być więcej, bo jak się okaże, że nie jest... Czekaj, wezmę na palca. Tak ciutkę.
Tak.
O skurwysyn. No.
Już po takiej kropce?
Nie, nie wiem.
To ja nie chcę.
<laughs> Dobra. Nie no, nie jest ostre.
No nie, w ogóle. <laughs> Jak ci wszystkie żyły widać.
Jeszcze troszkę?
Nie, zdrowie.
Żyły ci wszystkie wyszły na czole, patrz.
Zdrówko.
To nie jest ostre.
Zdrówko.
Ja się boję.
Ja też.
Ale poszło już, dawaj! Ale jest fest, kurwa, ostre. Jest ostry fest.
O!
Oku.
Ej, o to
Ledwo oddycham.
Dajcie mu spróbować. Szybko daj mi.
Tylko mnie tak boli? Język piecze? O kurwa, ale jest moc. O fuck. Ma ktoś papier?
Nienawidzę was za to.
Ej, naprawdę jest bez ostro. Śpiki lecą. Żegnamy się z nimi i walczymy już poza nagraniem. Dziękujemy, że wytrwaliście. Jeżeli chcecie więcej odcinków z takimi sosami, to zapraszam do subskrybowania do naszego Instagrama. Widzimy się za tydzień. Mamy, na razie. Jest okej?
Przerąbane.
Jest dramat. Nigdy więcej ostrego.
Wow. Ej, ja czuję, jak mi płoną oczy.
Dziąsła, język, usta, wszystko.
Wyglądamy naprawdę. 15 minut po tym, jak już zjedliśmy to wszystko. Jest jakaś masakra. Pali wszystko, ja nie czuję w ogóle nosa. Pomocnik?
Tak samo podniebienie.
<laughs>
Nie mogłem wytrzymać ani sekundy bez mleka.
Ale nie było czkawki.
Czkawki nie było.
Czkawki nie było, za to nasza Natalka to gorzej przeżyła.
Okropnie po prostu.
Ale dziękujemy,
Dziąsła bolą, warga boli, żołądek mnie już nawet zaczyna boleć, jest dramat. I katar, katar.
Wiecie co, ja nie poczułem tego tak w buzi, ale nos, nie wiem czy czasami...
Ale czuć to cały czas.
Tak, czuć cały czas, myślę, że to przez...
I przez nos właśnie i katar.
No, ciężko się oddycha.
Jest tragedia.
Jutro na Instagramie pod lupą zobaczycie reakcję z toalety. <laughs> Ale nie, naprawdę, dziękujemy, że wytrwaliśmy, był to ciężki challenge. I na pewno użyjemy tego sosu do czegoś, żeby kogoś sprankować, także na pewno... Dokończ, już nie mam sił. <laughs> Tam subskrypcję daj, lajki, żeby dawali. Uff.
<laughs> Jest dramat, nie polecam, nie polecam.
Ale dziękuję, że wytrwaliście i widzimy się w następnym odcinku.
Biedne wargi.
Ciao!